Witam was bardzo serdecznie, jestem ArtystaPisarz, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play 80 dni. Witam was na pokładzie Lewiatana, pięknego statku powietrznego, który przewiezie nas z Jokohamy aż do San Francisco. Jak widać, statek ma najlepsze kabiny, najfajniejsze wyposażenie. Oto pokład restauracyjny, w przeciwieństwie do wagonu restauracyjnego z pociągu czy baru. Chociaż bar na statku był urokliwy, tak tutaj mamy naprawdę eleganckie, gustowne wnętrze z pięknymi oknami prezentującymi nam świat pod nami. I nawet jest duży zegar, który się oczywiście nie rusza, bo jakże mógłby. Jest tylko jeden zegar ruszający się i zegar ten mamy w prawym górnym rogu ekranu. Zapewne zasłania wam go wodny znak mojego kanału, ale to co tam się tym przejmować. Open the doors. I windą, powiedzmy, specjalną kierujemy się na pokład sam kapitański, bo jeżeli pamiętacie, w poprzednim odcinku kapitan na samym końcu raczyłby zwrócić uwagę, że niestety leci na nas ogromne stado ptaków i ominięcie go będzie musiało nas niestety kosztować 2 dni ciężkiej podróży. Tutaj mamy nieco nachalny loading, ale przynajmniej można się ładnie rozejrzeć. O, i już jesteśmy. Oto pokład kapitański, jeden z najwyższych punktów na tym statku, ale jeszcze nie najwyższy, który znajduje się na czele, na samym dziobie balonu.
Commodore, I must insist. This is an incredible opportunity to see these birds migrating. To observe their behavior at this altitude will most certainly give us new information about them.
Tak, pani
My friends will die of envy.
Young lady, in spite of your strange attraction to these birds, I cannot risk approaching them.
ornitolog. <laughs>
Even if one were to pierce the hull of the Leviathan, we would all go crashing down faster than you could possibly say, dead duck.
Oh, Commodore, you worry too much. That's just a worst-case scenario.
It's my job to worry. With the tri-dimensional radar broken, we can't take such risks with the passengers. Our insurance rates would skyrocket.
Oh no, what's the problem now?
The Commodore is refusing to approach the Zeron birds because he's chicken.
But it will make the trip longer if we change our route.
To chyba jakaś nasza stara znajoma.
Yes, longer by 2 days, but I don't care about the time. This is a once-in-a-lifetime opportunity.
I heard your conversation with the Commodore, my dear. Though none of those birds can hold a candle to your beauty. Just say the word and I shall convince him.
Tak, stary podrywacz.
I can be quite convincing.
Mr.
Ta, ty.
Barnsby, you are quite trying. You must stop hounding me like a lovesick pup.
<laughs>
I've had it up to my neck with your annoying suggestions and more annoying antics.
You might want to think about forgetting her. There's hard to get, and then there's Rose.
I can't help it. My love for her has made me blind and obtuse. I'm sure that if she sees those birds, she will see me in a different light.
Yes, I've heard birds are the key to a woman's heart.
<laughs>
That's not the point. I can't afford to delay my trip.
Are you in love too?
Nothing that dangerous. I need to get around the world ASAP.
Ah, yes.
As soon as possible.
We all have our crosses to bear.
I'm sure I can fix the situation. I'm a fixer kind of guy. The Commodore mentioned a three-dimensional radar. What's that?
It's a radar which can identify objects in the sky, such as a group of birds, another airship, <laughs> a flock of angry flying squirrels.
Stada wściekłych latających wiewiórek.
So if we repair it, will the Commodore stay on course?
Okej.
You should ask him. I can't speak for him. I don't have the right accent.
Co?
Commodore, can I talk to you for a minute?
Not if you want to talk about birds or sell me life insurance.
<laughs>
I'm not selling anything, and I don't give a hoot about birds. I'm offering to repair the radar. If I can, then we can stay on course and arrive on time.
That would be ideal. I would hate having another late arrival on my record, but a late arrival is better than crashing and dying. Quite frankly, I don't know how you can repair it. If only I had listened to my dear old mom, then I'd be a proctologist.
Proktologiem.
Or, dare I dream, a conductor on a nice safe train.
Tak.
Now those guys have it made. If a bird is in the way, you just squish it.
Yes, I understand. You have issues. You can consider a career change after the flight. I hear the Titanic has an opening.
Na Titanicu.
In the meantime, could I see the radar, please?
<laughs>
It probably only needs a good swift kick.
It's down there. Be careful and don't make it worse or get me in hot water with the union.
Oto trójwymiarowy radar. Okej. I więc tak, mamy tutaj nowe postaci. Ten pan Bunsby, który jest niesamowicie i niewiarygodnie zakochany w Rose, z którą to miłością nie może sobie poradzić. Kapitan, który chciałby jeździć statkami, znaczy pociągami. Pan kierowca, który sobie zasypia za sterem i chyba gra w coś dziwnego, bo to raczej nie wygląda jak ekran. Zresztą w ogóle to nie wygląda jak ekran steampunkowego komputera. Nie wiem, kto to wymyślił, ale wygląda trochę inaczej. Czy to jest wysokość? 2374? No to ładnie, to nie jest źle. Wprawdzie samoloty latają dużo wyżej, ale to tam się przejmować. Okej, więc będziemy mieli w tym przypadku historię miłosną. Co my tu mamy? Spójrzcie, co tu pisze. Niech się zastanowię. Levisheart.
But this device is signed Metthew Levisheart. It's my uncle who invented this thin gummy. And not only is this machine incomplete because it's clearly missing parts, but I don't know how it works. I should ask Matthew for instructions to be able to repair and to use it.
Okej. Czyli tak, musimy przede wszystkim wysłać wiadomość do wujka. Wujek nam przekaże instrukcję, jak naprawić to zepsute coś.
Cokolwiek by to nie było. Tak więc przez ptaki, ptaki, ptaki mamy aż taki wielki problem.
Dear passengers, people older than 75 years old can meet our hostess to participate to a sweet initiation to elastic jump.
Z oferty naszych hostess słodkiej inicjacji do elastycznego skoku. Nie rozumiem. Nie zrozumiałem żartu. Szczerze powiem. No ale to już nie moja wina. No dobra, zejdziemy sobie może z pokładzik niżej albo ze dwa. Okej, zeszliśmy niebezpiecznie nisko. Do sterowni. Znaczy, to nie jest sterownia, to jest coś bardziej w rodzaju maszynowni, ale chyba zaszedłem jednak za daleko. A, już wiem, o co chodzi. Musimy przejść tędy i tutaj będą chyba schodki na dół po prostu. Tak. Oto jeden z moich ulubionych pomieszczeń w całej tej grze. Taki pokój, można by powiedzieć, rozrywkowy. Mamy tutaj więc wielki model świata obracający się. Całe szczęście nie dali mapy politycznej, tylko mapę topograficzną, bo z mapami jest niestety problem. Na przykład przypominam sobie, tak spojrzymy i trochę sobie pogadam, że przypominam sobie, że w końcówce Assassin's Creed'a pierwszego, ja nie wiem, czy o tym mówiłem, był taki błąd, że był tam hologram prezentujący mapę świata, tylko że tam ta mapa świata prezentowała Polskę w takiej formie, jak jest teraz, a za czasów wypraw krzyżowych, a więc w 1191 roku mapa Polski wyglądała zupełnie to zupełnie inaczej. A tutaj mamy jakieś książki mądre. No i bardzo dobrze. Co tutaj czytałem ciekawego? Historię. No, bardzo ciekawy tytuł na pewno. Howard. O, Howarda czytają. A tutaj jeszcze możemy skorzystać z usług pana wysyłacza tych śmiesznych urządzeń.
Hello, I'd like to send a message.
Of course, sir. Young man, the message has arrived, but in a very bad shape. We have only the end of it, but I bet that's the best part.
Co? Już dotarła do nich wiadomość? Ale to są szybkie urządzenia. Nie? Ta karteczka też należy do mnie, czy ona tak po prostu ma tu leżeć? Aha, ona tak po prostu ma tu leżeć.
Sorry.
What can I do for you, sir?
No dobra. Trzeba przyznać, że strasznie szybko chodzą te wiadomości, nie?
Respect an angle of zero. The radar's components are very fragile and usually kept safe in a safe room.
Okej.
All right, now I have to find the missing part of the radar. It seems I'm always looking for something.
<laughs>
My dear, slightly deranged uncle said it was in a safe cabin, but which one?
No i oczywiście po raz kolejny mieliśmy nawiązanie, tym razem do piosenki Looking for something. Tutaj. Wszędzie jest, jak widać, całkiem ładny widok. No trzeba przyznać, że nie jest to duży statek, ale za to nadrabia swoim klimatem. Po prostu uwielbiam. After Adventure. Adventure. Da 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 da. Pamiętacie, jak to śpiewał ten Baltimore?
Ej, stare dobre czasy. Powiem wam, że miałem dziś w szkole ciekawą przygodę. Otóż wchodzimy na pierwszą w tym roku lekcję historii. Nasz profesor, wiadomo, to o, wielki człowiek, można było o nim całymi godzinami opowiadać. W każdym razie, no wiadomo, na starcie Paternoster, Ave Maria, takie tam modlitwy łacińskie. I mówi Maciej, Maciej do biurka, nie? Ja mówię, o co chodzi, co się dzieje, nie? Już mnie woła. Mówi, już mi się Uniwersytet Jagielloński o ciebie upomina. Otóż okazało się, że przysłali mi całkiem ładną kopertę z zaproszeniem
Let me work. I don't care about your suggestions.
na uniwersytet, że mają specjalne warunki rekrutacji dla ludzi po olimpiadzie i tak dalej, więc trzeba przyznać... O, jest kąt 0. Trzeba przyznać, że no... lubią mnie. I zaimponowali mi, szczerze powiedziawszy. No, tam już chyba nic nie zdziałamy. Szczerze powiedziawszy, mi zaimponowali, że wychwycili mnie i przysłali mi wiadomość. Wprawdzie wiadomość, pomimo tego, że jest na ładnym papierze, jest słabo wyjustowana. Ale przynajmniej z oryginalnym podpisem rektora, więc...
Closed?
Czy ja nie rozumiem, co ja mam tam zrobić w tym momencie? Bo nie wiem, o co chodzi. No mogę się przejechać dalej jeszcze raz wyżej i co z tego? Ech. No dobra. Co ja muszę tu jeszcze zrobić? Odpowiednio ustawiłem tą gałkę, która powinna być ustawiona na 0. Czemu jest ustawiona na 2? Powinna być na 0. Teraz jest dobrze ustawiona. No i co dalej? Nie wiem, co mam zrobić! A to niedobrze, że nie wiem, co mam zrobić. Może powinienem użyć tego. Albo na przykład noża. No nie, to nie jest dobre. Co ja mam tu zrobić w tym momencie? Nic mi nie przychodzi do głowy, szczerze powiedziawszy. Może mogę zablokować kawałkiem... Ja. Nieistotne. Nie wiem, no szczerze powiedziawszy to nie wiem. O, a to jest w ogóle od tego radaru. Ciekawe, jak to działa. Zamyślę. No kąt 0 jest dobrze ustawiony i co dalej? Brakuje nam dwóch części i ja nawet wiem, gdzie powinny być te części, ale... To jest aż dziwne. Spójrzcie na minimapę. Śmiesznie odjeżdża w dół.
Aram. Coś się chyba nie doczytała. No. Więc...
Closed. Closed.
Nie mam pojęcia, co zrobić. I jestem tym przerażony. W tamtym pomieszczeniu na pewno są trzymane te urządzenia, których potrzebujemy, ale żeby zdobyć ten... To jest w ogóle dziwne, że pozwalają pasażerowi wchodzić do tej kabiny. Żeby zdobyć tamte urządzenia, potrzebuję jakoś otworzyć tamte drzwi. Otworzyć tamte drzwi mogę tylko przy pomocy pana kapitana. Co oni tu w ogóle trzymają? Może to jest jak w tym, jak w Dishonored. Tran wieloryba, dzięki któremu da się to wszystko utrzymać w powietrzu. To jest magiczne urządzenie. A tutaj jeszcze zajrzyjmy do tego najbiedniejszego przedziału. A jak widzicie, jest tutaj jeden aktywny pokój.
Closed.
Ale to już wam trochę spoileruję. No naprawdę, nie mam pojęcia, co powinienem tam zrobić. Mogę majtać w dół i w górę tym urządzonkiem, a i tak nic tam to nie da. Mogę jeszcze pogadać z moim wujkiem. Znaczy nie pogadać z wujkiem, tylko jeszcze raz przesłuchać tej taśmy. Kurczę, to nie tutaj. To jeszcze niżej. A mimo wszystko można się zgubić. Tam dalej jakbyśmy poszli, to jest tylko mały balkonik na górze, więc w sumie to nic ciekawego.
Respect an angle of zero.
Weź pod uwagę kąt 0.
The radar's components are very fragile and usually kept safe in a safe room.
Część radaru są bardzo delikatne i bezpiecznie trzymane w No to wiem, potrzebujemy części. Dwóch części w zasadzie. Jednego tego takiego do rysowania szlaczków. Można powiedzieć cyrkla. Tak, to jest, myślę, poprawne określenie. I potrzebujemy do tego jeszcze jednego no takiego głównego, powiedzmy tego. <clears throat> Głównego urządzenia, które uruchamia. Może Johna powinien zapytać, czy jak mu tam było na imię. Tego od historii miłosnej. Zaraz sprawdzimy. Para, para, pa, param. John.
Do you know which cabin holds the missing parts of the radar?
O właśnie.
In one of the sailors' cabins, just after the lift.
No.
Here's the key.
Thanks.
Dzięki, stary, ułatwiasz mi zadanie. Przynajmniej tyle. To czemu wskazuje mi radar? A to głupia gra. A no nieistotne. A tak poza tym to jestem zadowolony, bo w szkole siedziałem ledwie 4 godziny dzisiaj. Tak się czasem życie układa. Zwłaszcza w klasie maturalnej. Znowu! Nie ma normalnych marynarzy już na tym statku? No. To jest to, czego szukałem. No, mamy tarczę radarową i kawałek radaru. I teraz już naprawienie tego nie powinno być żadnym problemem. Proste zadanie. Nie wymagające specjalnej ilości główkowania, tylko bez oznaczenia dobrego na mapie. Para, pa, para, pa. Widzicie, jak ruszam ekranem, nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu. Jak ruszam ekranem, to jakoś coś dziwnego się dzieje z tymi przęsłami między kolejnymi oknami. Okej. Czyli tutaj wkładamy główną tarczę radaru, a tam na górę wkładamy ten właściwy cyrkiel. Okej, i wszystko jest gotowe.
Hurrah!
O, ten przeszedł za nami. Nie wiadomo skąd. Grunt, że urządzenie działa tak jak powinno.
Have you fixed it?
Well, fix is too strong of a word, but it should work now.
Look, the captain doesn't want us to risk going back to our previous route.
Co?
The big sissy's afraid a puncture will send us to meet our maker.
Patrzcie, obserwujcie to.
He is a funny, temperamental guy. I think he's off his meds. So what do we do?
I want Rose to see her birds. We have to lock the captain on the upper bridge, go to the engine, open the power valve, and come back to steer the airship.
Sure. How hard can it be to steer a giant airship?
Great! You're a man of vision and courage.
<laughs>
Let's go and block the lift to the upper bridge.
Dobra, no w sumie żaden problem. Mam na całe szczęście jeszcze złamany kawałek radaru, dzięki któremu mogę zablokować śrubę, która z kolei powoduje to, że kapitan mógł sobie pojechać tam na samą górę, na którą my też kiedyś się udamy. Dobra, czyli teraz muszę otworzyć śluzy w maszynowni. Nie będzie po co mam je otwierać, bo nie słuchałem Johna, ale no spoko, no przypuszczam, że to jakiś tam sens na pewno ma. Para, pa, parap. Parap. Pa, pa. Pa, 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 para, pa, para, pa, pa, para, pa, para, pa, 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 pa. Lubię tą muzyczkę. I trzeba przyznać, że soundtrack, pomimo tego, że nie jest może tutaj jakoś specjalnie bogaty, no to jednak trzyma się kupy.
Obliczyłem, że odwiedzamy w grze w sumie 7 lokacji, a więc 4 miasta i 3 środki transportu. I przynajmniej w czterech z nich, tak, dobrze liczę? Tak, przynajmniej w 4 z nich mamy pod koniec muzyczkę.
Open.
Wydaje mi się, że nie było niestety muzyczki pod koniec sterowca, ale za to była pod koniec San Francisco, więc o tyle mamy dobrze.
Open.
Dobra, zawory są przekręcone. Coś jeszcze muszę zrobić? Czy tych zaworów jest więcej? Więcej z tych zaworów. Są 4 śluzy. Napęd chomikowy, hurra!
Open.
No i właśnie
Open.
w ten sposób mamy tutaj aż 4 przynajmniej teledyski. Do utworów Run Like a Hero, Adventure i tego co było w Bombaju, już nawet nie pamiętam co tam było. Znaczy pamiętam melodię, ale nie pamiętam słów, tak powiem. Zresztą tam były jakieś te dziwne słowa. No i niestety nie pamiętam, jaki utwór będzie w San Francisco. Hop. I jedziemy dalej. Para, pa, para, pa, para, pa. Nie za gorąco ci w tym szaliku? Chyba nie. O, i znowu się przęsła psują. No dobra, to teraz wystarczy tylko pokierować statkiem. Ale ładnie, cykl dobowy jednak jest świetny w tej grze. Patrzcie, jak ładnie. O, i nawet miejsce jest wolne. No i teraz, panie i panowie, mamy niewielką minigierkę polegającą na tym, że sterujemy statkiem, mamy trochę żyć i musimy uważać na te koszmarne ptaki. Ros jest pewnie teraz w niebo wzięta. I jeszcze ta muzyczka w tle, w stylu prehistoryka. Obraz jest niestety rozciągnięty, ale na to już nic nie poradzimy. O kurna, tylko nie te wariaty. Te wariaty są porąbane, co latają w tej we w te. Dobrze, że nie ma żadnego paliwa ani nic takiego. W Rexiu pewnie musiałbym uzupełniać jeszcze zapasy paliwa, uważać na 50 tysięcy ataków z lewej, z prawej, z góry i z dołu. I jeszcze wysłuchiwać komentarzy znudzonego kretesa przerażonego. Więc nie jest to poziom Rexia, ale zabawnie, że chcieli wprowadzić taki lekki akcent. Wprawdzie nie jest jakieś super trudne, a wręcz powiedziałbym, że jest banalne. Przynajmniej do tej pory. Ale nie pamiętam tej muzyczki, szczerze przyznam. Ale to jest jakiś taki króciutki beat.
para, para, pa, para, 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 pa, para, para. Ta, ta. No i koniec. Doskonale twoje zdolności pozwoli ci zyskać jeden dzień podróży. Jeden miał być dwa. Dobra, udało się. Zeronów, tak się nazywają te ptaki. Zerony. No teraz trzeba odblokować kapitana biednego. Obejrzyjmy jeszcze cutscenkę. Tam. A, nie było cutscenki. Kto tam? Proszę, możesz wejść, kimkolwiek jesteś. To pewnie pan Barnesby albo jakiś gościu chce mi coś przekazać, tak.
Sir, your Scottish friends are looking for you. They're waiting for you in room 103.
Aha. Pokój 103. Dobra.
We remind you that the conference Kilts for All and All in Kilts will take place tonight in the propulsion plant.
Kilt dla każdego i każdy w kilcie. Jeśli dzisiaj wieczorem w elektrowni odrzutowej. <laughs> No więc panowie z G-Paku znowu nas wzywają i znowu nas potrzebują. Ale my niestety nie mamy na to czasu, ponieważ musimy zakończyć ten odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pokój nad Izraelem.